Hej, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj, słuchajcie, zapraszam Was na test nowości z Pixi. Ostatnio dostałam od nich paczkę i tutaj mamy nowości, wiecie, takie makijażowe. Mamy paletę y, cieni, y, mamy tutaj różne y, kredki, y, w sensie cienie w kredce, błyszczyk, maskarę. Także jeśli jesteście ciekawi tego testu i chcecie po prostu ze mną spędzić miło, mam nadzieję, czas, to zapraszam Was do oglądania. Oprócz tego chciałam Wam bardzo podziękować za cztery tysiące subskrypcji, które ostatnio wybiły na kanale. Jest mi naprawdę mega miło, że taka duża ilość osób postanowiła mnie oglądać, także bardzo serdecznie Was witam, te nowe osoby, które ostatnio doszły. I słuchajcie, z tej okazji mam dla Was rozdanie, więc czekajcie do końca filmu, oglądajcie go, tam będą zasady tego rozdania, a my lecimy z filmem. Przejdę od razu do pokazania Wam mniej więcej zawartości paczki. I tutaj mamy rzeczy do stworzenia takiego letniego makijażu, tak przynajmniej jest napisane na tej ulotce, która została dołączona do tej paczki. I tutaj, słuchajcie, mamy dwa y, cienie w kremie, maskarę y, wydłużającą, taką w ogóle powiększającą y, nasze rzęsy, błyszczyk powiększający usta i oprócz tego mamy paletę cieni i ona też jest określona jako, jako paleta taka na lato. Ona jest taka, słuchajcie, dosyć, dosyć takie ma neutralne brązy, róże, także zobaczymy, jak to się sprawdzi. I tutaj jest napisane, że to są w ogóle takie multi, multifunkcyjne te cienie, więc ja na pewno będę sobie je na przykład też wykorzystywała w makijażu twarzy. Dobra, ale przejdziemy do naszego testu i słuchajcie, to po prostu będzie taki chit-chat make-up, to się chyba tak nazywa. Jeżeli chodzi o y, twarz, to na twarz nałożę sobie podkład z Wet n Wild i pokazywałam go w filmie z y, testem nowości z Rossmanna i właśnie wtedy ten, po, ten podkład, wiecie, to było pierwsze wrażenie, on skradł moje serce. Teraz używam go z dobry miesiąc czasu, praktycznie, no zależy, ale jeżeli na co dzień się maluję podkładem, to, to używam właśnie tego podkładu i słuchajcie, ten podkład to jest życie. I jeszcze za tą cenę, ja go kupiłam za trzydzieści, w sensie nawet nie za trzydzieści złotych, bo on regularnie kosztuje trzydzieści złotych w Rossmannie, a ja go kupiłam na tej promce, wiecie, minus pięćdziesiąt procent, to naprawdę ten podkład to jest życie. Na pewno jak mi się skończy, to kupię sobie kolejne opakowanie, bo yy, on po prostu wygląda perfekcyjnie na mojej twarzy, nie zapycha mnie, bardzo długo się utrzymuje, trochę mi wchodzi w zmarszczki, ale naprawdę ja jeszcze nie znalazłam podkładu, który by mi tutaj w tą linię uśmiechu tutaj, żeby mi nie wchodził. Korektor, jakiego użyję, to jest również Wet n Wild z tej serii Photo Focus. I ten korektor też mi się spoko sprawdza, on bardzo ładnie wygląda na, na zdjęciach, jednak nie jestem przekonana, czy jest to mój ulubiony korektor, wiecie, taki do malowania na co dzień. Jeżeli chodzi o malowanie na co dzień, to dla mnie najlepszy jest ten korektor z Lovely Liquid Camouflage.
Jeżeli chodzi o przypudrowanie twarzy, to użyję tego, co ostatnio używam też non-stop. Jest to puder z R C M A, ten No Color Powder. Jeżeli słyszycie jakieś krzyki, to słuchajcie, musicie je wybaczyć, ale dzisiaj jest trzydzieści stopni, jak ten film nagrywam i mam otwarty balkon i po prostu słychać tutaj dzieci i ich rodziców. Przejdziemy sobie do tej palety. I tak jak widzicie, paleta składa się z dziewięciu cieni. Jeżeli chodzi o sam wygląd tej palety, no to muszę Wam przyznać szczerze, że ona po prostu nie porywa, nie porywa i ja zawsze mówię, że takie plastikowe, y, takie opakowania, wiecie, takie bez szału, no to to po prostu wygląda jak takie y, paletki takie zabawkowe dla dzieci. I ona trochę też tak y, przypomina wyglądem po prostu taką y, paletkę dla dla dzieci. Dla mnie dużym minusem jest brak lusterka. W końcu jak na jakiś wyjazd wezmę paletę, a ta paleta by się idealnie na wyjazd nadawała ze względu na, na kolory, jakie, jakie posiada. To spoko by było, żeby ona miała lusterko i wiecie, i wtedy nie musicie brać żadnej innej palety i macie lusterko ze sobą i w każdych warunkach jesteście w stanie się pomalować. Natomiast tutaj no, tego lusterka nie ma, no i niestety musicie wziąć jakiś dodatkowy kosmetyk albo po prostu dodatkowe lusterko, żeby móc się e, pomalować gdzieś, gdzie się e, wybieramy. Sprawdzę sobie tutaj może te, mm, te o! Jeżeli chodzi o, te, o ten błyszczący cień, w dotyku jest bardzo przyjemny, taki masełkowy. Chcę sprawdzić ten kolor, bo być może on się nada do tego, żeby po prostu y, jako rozświetlacz. No i słuchajcie, aż kurczę, wezmę od razu sobie go na pędzel. Ten u góry taki jest dosyć, dosyć słaby praktycznie. To jest taka delikatna satyna. Y, ten róż jest w konsystencji już, y, ten tutaj perłowy, taki różowy, gdzie on jest po tej stronie. Y, ten perłowy różowy jest w dotyku właśnie taki jak, jak ten złoty, taki masełkowy. No i zaraz zobaczę, jak one tutaj będą na dłoni wyglądać. No, przyznam szczerze, całkiem spoko. I słuchajcie, one będą spoko jako rozświetlacz. I ja sobie po prostu zrobię tak, że te dwa, ten perłowy tutaj różowy, ten, ten perłowy różowy i ten złoty tutaj po środku, ich użyję po prostu na pierwszy ogień jako rozświetlacz. Nie jest to takie powalające glow, ale na co dzień y, sprawdzi się na pewno, na pewno spoko i wygląda to bardzo naturalnie i właśnie subtelnie. Czyli jak ktoś nie lubi takich, wiecie, oczo, oczo takich y, oczodajnych rozświetlaczy, to ten będzie dla niego spoko. I teraz przejdę sobie do, do paletki i wykorzystam sobie może na początku ten cień i będę go pakowała w załamanie. Szkoda, że nie ma tutaj jasnego takiego beżowego cienia, bo to już by wtedy była taka kompaktowa naprawdę paletka na co dzień. No i nie ma też takiego ciemniejszego, mocnego cienia, więc Jakiegoś super szałowego makijażu, takiego wieczorowego nie będziecie w stanie nią wykonać, bo po prostu nie macie ku temu możliwości. Ok, i wezmę sobie teraz ten, ten satynowy kolor i jego już tak typowo daję w załamanie powieki i w zewnętrzny kącik. No i ten brązowy cień jest mocno, bardzo mocno przeciętny, nawet bym powiedziała, że jest bez szału. Na pewno sobie nie zrobicie nim krzywdy, także jeśli, wiecie, nie potraficie za bardzo e, bawić się w makijaż, robić makijażu, nie wiecie za bardzo albo chcecie dopiero zacząć, szukacie jakiejś palety, no to tą paletą sobie na pewno krzywdy nie zrobicie. Plus jest też taki, że te cienie, jak widzicie tutaj, nigdzie się nie osypują. Ja ich nakładam dosyć sporo zawsze na pędzel, a, a jak praktycznie ja tutaj na twarzy mam zero osypu, także to jest też mega, mega spoko właśnie dla osób, które za bardzo mm, nie potrafią się malować, to wiecie, na początku jest problem taki y, z ilością cienia, jaki należy nałożyć na powiekę i tak dalej, a w ogóle jeżeli są tutaj osoby, które nie za bardzo potrafią się malować, a chciałyby zacząć to robić, to odsyłam Was tutaj do jednego z filmów poprzednich. Tam właśnie nagrałam cienie do powiek dla początkujących, także jeśli jesteście taką osobą, chciałybyście zacząć z cieniami do powiek, a nie wiecie do końca, jak się za to zabrać, no to zapraszam Was na, na ten film. Być może okaże się dla Was y, pomocny i coś Wam wyjaśni. Ten w ogóle, ten brąz, który teraz y, pakuję mm, sobie właśnie w załamanie i w zewnętrzny kącik, on właśnie jest taki satynowy, tak jak Wam mówiłam. Y, konsystencja pod palcem jest bardzo przyjemna, właśnie taka masełkowa. I on w ogóle ma taki kolor idealny jakby pod bronzer. Tutaj w tym cieniu, tak jak na niego patrzycie, to są widoczne takie delikatne drobiny, ale te drobiny się praktycznie całkowicie wytrącają w momencie, kiedy zaczynacie swatchować czy nabieracie na pędzel, chociaż nie powiem, na oku, na oku mam taką delikatną satynę, więc jeżeli będziecie chcieli użyć tego koloru jako bronzera, a macie tutaj yy, na kościach policzkowych jakieś niedoskonałości, a często tutaj właśnie niedoskonałości występują, to taki satynowy bronzer może Wam te niedoskonałości dodatkowo podkreślić, wtedy lepiej wybrać typowo matowy produkt. Z racji tego, że ta satyna tutaj tak się średnio sprawdziła, to ja sobie jeszcze użyję tego tutaj brązu, spróbuję tutaj też go do, dodać właśnie na tą satynę. Zobaczymy, czy te cienie będą się budowały. No i okej, można je budować bez problemu, one się bardzo ładnie blendują, aczkolwiek jeżeli chodzi o intensywność makijażu, to to jest maksimum, jakie uzyskacie tą paletą. Mocniejszego makijażu nie jesteście w stanie wykonać, ale tutaj mamy w tej paczce też inne rzeczy do makijażu i mamy między innymi cienie takie w kremie. Pierwszy jest taki brązowy i ja, słuchajcie, od razu dokładam To do naszego rozdania, bo ja mam taki kolor brązowy z takich cieni w kredce właśnie od Pixi. Także to powędruje dla Was na, na rozdanie, bo ja takiego brązowego cienia drugiego nie potrzebuję. Natomiast ten drugi cień wydaje się być ciemniejszy. Oj, zdecydowanie. To jest taki brązowo-czarny kolor. Słuchajcie, ja sobie od razu tego użyję do przyciemnienia właśnie zewnętrznego kącika. Nakładam to delikatnie na powiekę, dokładnie w zewnętrzny kącik i tutaj tuż przy linii rzęs, dojeżdżając mniej więcej do połowy oka, i postaram się to rozetrzeć. I słuchajcie, plusem tych pro- produktów jest to, że one się ze sobą bardzo dobrze łączą. Zobaczcie, nakładam cień w kremie na produkt już suchy, tak? Bo tutaj już oko i, i zewnętrzny kącik miałam zbudowane y, suchym produktem, konkretnie cieniami do powiek. I zobaczcie, że nie, nie, nie stwarza mi to żadnych problemów, żeby to rozblendować, także to jest w ogóle mega, mega plus. Tutaj nie mam, wierzcie mi, nie mam żadnych plam, żadnych prześwitów, żadnych dziur jakichś. Także to jest w ogóle mega, mega spoko sprawa. I zaraz sobie czynność powtórzę na dolnej powiece, czyli słuchajcie, lecę sobie od tego koloru pierwszego, jakiego używałam, i sobie tutaj zaznaczam dolną powiekę, wyjeżdżam dosyć nisko i wyjeżdżam dokładnie poniżej tutaj tego załamania powieki dolnej. Staram się od razu połączyć makijaż dolnej powieki z górną. I słuchajcie, zapomniałam w ogóle jeszcze, że chciałam do góry tutaj dołożyć sobie błysku, także wybiorę sobie, wybieram sobie ten tutaj złoty środkowy cień i jego nakładam palcem na ruchomą część powieki, ale skupiając się tutaj na wewnętrznym kąciku. Maskara, z tego co tutaj widziałam na tym zdjęciu, ma taką zwykłą szczoteczkę. Preferuję szczoteczki silikonowe, ale nie skreślam też takich zwykłych szczoteczek, bo wiem, że te tusze są spoko. Nigdy nie miałam maskary z taką zwykłą szczoteczką, która tak dobrze by yy, rozdzielała rzęsy, tym bardziej, że ona jest tuż po otwarciu. No to jest po prostu szok, ale nie nakłada się tego produktu dużo. Zobaczymy, jak będzie wyglądała druga warstwa. Ok, słuchajcie, rzęsy mam wytuszowane i nie jest to jakiś spektakularny efekt. Naprawdę plusem tej maskary jest to, że ona bardzo dobrze, moim zdaniem, te rzęsy rozdziela. Ale jeśli, wiecie, lubicie takie dramatyczne, takie rzęsy, takie długie, grube i w ogóle, no to ta maskara Wam tego nie zrobi. Ona Wam je ładnie rozdzieli, delikatnie Wam je y, wydłuży, ale nie zrobi Wam nic innego, także ja akurat wolę inny efekt, jaki daje mi tusz. Wolę, żeby te rzęsy były trochę, trochę pogrubione, ale nie powiem, tej maskary będę używać, no bo też ten efekt jest, jest ładny. Ona po prostu daje taki bardziej subtelny efekt. Słuchajcie, skończę może konturować tą twarz, bo chwilę o tym zapomniałam. Tak jak mówiłam, jako bronzera użyję sobie tego cienia tutaj yy, sa-, satynowego, takiego brązowego. Słuchajcie, ten brąz wygląda rewelacyjnie jako kontur twarzy. Naprawdę przepięknie się łączy, nie ma żadnego problemu, żeby się połączył z podkładem, z pudrem, żeby jakieś plamy się porobiły, prześwity, nic. Wygląda bardzo ładnie, bardzo zdrowo. Skóra wygląda naprawdę super. Nałożę sobie jeszcze ten pierwszy cień, taki ni to różowy, ni to, ni to brzoskwiniowy, taki cięż, ciężki do określenia. Nałożę go jako, y, jako róż. Jeżeli chodzi o brwi, to przeczeszę je sobie żelem przezroczystym tylko z Anastazji, bo jak widzicie, moje brwi naturalnie są dosyć gęste i ja po prostu ich ostatnio e, nie maluję. I został nam tylko błyszczyk na usta. I ten kolor to życie, przysięgam, jest przepiękny. Ok, słuchajcie, a więc przejdę do podsumowania i tak już tego długiego filmu. E, ta nowa kolekcja jest spoko, ale mam kilka zastrzeżeń. Jeżeli chodzi o paletę, bo to był taki główny mm, prowodyr tego całego makijażu i tak dalej, to tak, na pewno to jest paleta multifunkcyjna, multifunkcyjna, czyli wykorzystacie ją zarówno w makijażu twarzy, jak i w makijażu oka. I to jest w ogóle mega spoko. Yy, minusem tej palety jest to, że nie wykonacie nią wieczorowego makijażu, czyli jak już to wykonacie po prostu taki dzienny makijaż, to jest maksimum, jakie wykonacie przy użyciu tej, tej palety, jeżeli chodzi o intensywność cieni. Tylko weźcie pod uwagę to, że zewnętrzny kącik jeszcze i linia rzęs jest dodatkowo podkreślona tym cieniem w kredce. Także jeśli szukacie palety takiej idealnej na co dzień, to ta paleta Wam się sprawdzi jak najbardziej. Ona jest w takich neutralnych tonach, także naprawdę powinna pasować każdemu. Ym, oprócz tego dużym plusem tej palety jest to, że nie zrobicie sobie nią krzywdy, czyli nie osypie Wam się ona tutaj niekontrolowanie. Kolejnym plusem tej palety jest to, że ona bardzo dobrze się blenduje. Te cienie możecie ze sobą y, budować, dokładać, mieszać i nie ma z tym żadnego problemu. One się pięknie łączą ze sobą, mają taką masełkową konsystencję, nie zostawiają żadnych dziur, plam jakichś dziwnych i tak dalej, także to jest też mega spoko. Minusem jest to, że po prostu nie ma ona lusterka, bo lusterko, wiecie, no to jest przydatna rzecz. A jeżeli chodzi o ten cień w kremie, to ten cień jest super, ja naprawdę nie mam do niego żadnych zastrzeżeń, na pewno będę z tego korzystała na co dzień, z tej palety na co dzień też będę korzystać, bo to jest właśnie taka idealna paletka do wykorzystania na dzień i z tego też na pewno będę korzystać, bo to się rozciera mega. Mega współpracuje z tymi cieniami. Nie wiem, jak to jeszcze będzie współpracowało z innymi cieniami. Jestem ciekawa, jak to się sprawdzi na przykład jako baza pod czarny cień. Mam nadzieję, że będzie spoko i na pewno postaram się to dalej wykorzystać. Błyszczyk jest mega, mega kolor w ogóle, mega jakość, ale jeżeli chodzi o właśnie o błyszczyki do ust od Pixi, to one są naprawdę spoko. I ja w ogóle jestem wielką fanką błyszczyków. I ten błyszczyk na pewno wyląduje w mojej torebce, będę go używała na co dzień. Jeżeli chodzi o maskarę, to jest ona mocno, mocno przeciętna, daje bardzo subtelny efekt, delikatny. Ja akurat oczekuję innego efektu, jeżeli chodzi o rzęsy i maskarę do rzęs, także no nie będzie to moja ulubiona paleta, ale wiecie, z racji tego, że już Wam wspomniałam nieraz, jestem Januszem, nie lubię, jak się cokolwiek marnuje, to ta, to ta maskara na pewno zostanie przeze mnie wykorzystana, wiecie, tak, tak żeby to się nie zmarnowało. I to będzie tyle, jeżeli chodzi o ten test nowości. Tak wydaje mi się, że w ogóle, że był na maksa długi, ale jeśli Wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę do góry. Zasubskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowymi osobami, chcecie widzieć więcej filmów z moją osobą. Słuchajcie, czas teraz na rozdanie, bo na pewno czekacie na rozdanie. Jak widzicie, tutaj są widoczne te nagrody do wygrania. Macie tutaj produkty zarówno z Pixi, macie tutaj serum do twarzy z Vita Liberaty, opalające, odmładzające, glow tonic słynny Pixi, puder bananowy z Wibo, ten cień tutaj dodatkowo w kremie, który był pokazywany w tym filmie, akcesoria takie z Donegal. Zasady rozdania są takie, że musicie dać łapkę do góry, oczywiście pod tym filmem. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybować mój kanał i słuchajcie, napiszcie mi w komentarzu, napiszcie mi w komentarzu na dole, dlaczego ze mną jesteście. I to tyle. Ja wybiorę jedną osobę spośród tych komentarzy i do niej powędruje nagroda z rozdania. I słuchajcie, będzie spoko, jeżeli zostawicie też swoją nazwę z Instagrama w komentarzu, dlatego że najłatwiej będzie mi się z Wami skontaktować po prostu przez Instagram z osobą, która to rozdanie wygra. Czas na dodawanie komentarzy to trzy tygodnie od opublikowania filmu, także słuchajcie, do dzieła. Mam nadzieję, że rozdanie Wam się podoba i że, i że weźmiecie w nim udział, a ja, słuchajcie, zapraszam Was oprócz tego na mojego Instagrama, linka znajdziecie na dole w opisie, a to będzie wszystko w tym filmie. Do zobaczenia niedługo, pa pa!